Tak.
Że kurwa...
Dymy. Baścia dużo zdrowienia, i się cieszy.
W sumie mega chujowo, stary, trochę, bo wyszło, nie? Bo tak wiesz, jakby była, stary, tylko jedna twoja walka i wydaje mi się, że fajnie by było, jakbyśmy, wiesz, odjebali jeszcze coś, nie?
Tak. Co ty gadasz?
No kurwa, myślę, że stary spoko by to było. Bo mieliśmy pierwszy...
Ja myślę, że w przeciągu ostatniej mojej walki to chyba z 5 razy rozmawiałem z Wojtkiem na temat mojej przyszłej walki, do której niestety nie doszło ani razu.
No to zróbmy teraz tak, że ja ten...
Z czego my mieliśmy rewanż zajebać i też nic z tego nie wyszło.
No, ale teraz ja do ciebie dzwonię, nie? To ja, stary, możemy zrobić tak,
No właśnie widzę. Szanuję.
Ale kurwi.
że ja to może, ja może doprowadzę do tego, nie?
O, może, no.
Mogłoby być spoko w sumie, bo kurwa, to by takie odświeżenie, wiesz, pierwsza walka wieczoru z Fame 1, stary, i ten, odjebać coś jeszcze takiego.
Ja bym to widział. Nie ma problemu dla mnie. Bardzo chętnie.
Dobra, no to jesteśmy w kontakcie, jak coś to też możesz dzwonić i pisać, ja, stary, ja odbieram, nie?
Ile?
No, powiem ci szczerze, że to różnie bywało z tym twoim odbiraniem, ale okej.
6. 6 na 10?
Ale teraz jest, stary, zapis na live'ie, jest zapis na live'ie i wiesz, i ogólnie uważam, że stary należy się, nie?
Ja widziałem, że ty zakład chcesz zrobić z Rafonem w Tibijce. Przecież ty dostaniesz na plecy.
<laughs>
Dostaniesz SDczka i będą żebra łamane u ciebie w Tibii.
Tak jest. Prawda.
Nie ma opcji. Ja wróciłem teraz, gram na tej nowej wersji, to jest zupełnie inna gierka, wkręciłem się strasznie. No, pojebana akcja.
Zagrajcie w TB kiedyś.
Znaczy ja nie jestem, wiesz, ja jestem z czasów 8, 6 wyżej.
Mało ludzi gra.
Nie 7, 6, gdzie wszystko rękoma się ten, ale no.
Ej, a używasz bota czasami do TB?
No co ty w życiu?
A ty używałeś?
Nie można na Twitchu gadać o takich rzeczach.
Kiedyś tak, ale to było dawno temu.
Okej.
Przyznawać się, czy tam do jakichś cheatów, czy coś. Nie?
Okej, znaczy ja, bo ja wiesz, ja znam, stary,
<laughs> Back to the top.
ja znam czasy, że kurwa przecież bez elfbota to się kiedyś kurwa nie, no nie szło grać, gildie musiały, każdy musiał mieć.
To była podstawa, nie?
Mhm.
Ale to kiedy to było? Było kupę lat temu.
Kupę lat temu, że wiesz.
Zupełnie inne czasy to były, teraz to jest zupełnie inna gra.
No.
Co, przywracasz guzika do fejmu? Daj mu walkę, kurwa, z jakiś rewanżową, z kimś tam.
Ale to rewanżowo by tylko mogła być
Myślę, że się należy.
A to on bił się tylko raz.
z Michałem. Tak.
Tylko fajnie jakbyście powiedzieli wcześniej, nie? Tak ze 3 miesiące przynajmniej.
No tak, ale jest zapis na streamie, to wiesz, to ludzie będą, wiesz, jak nawet byłoby jakaś akcja, że wiesz, żebyśmy nie byłoby tego przez jakiś czas teraz jakichś informacji, to ludzie będą, wiesz, przypominać, nie?
No, ale to są plany dopiero.
I teraz już jest, wiesz, zapisane, to nie ma tak, że jakieś puste słowa czy coś, tylko będę wnioskował, żeby guzik zawalczył jeszcze. Bo uważam, że normalnie się, wiesz, no należy ci się ta walka, nie?
No.
Byłoby miło, to na pewno.
A zawalczyłbyś jak coś.
Tak, chętnie.
Ze strollowanym jakimś czy coś, nie?
No, pewnie tak.
Z Bogiem.
Bogas by chciał też, nie?
Czy byłoby spoko, na pewno.
Dobra, no to jest, dzwonimy się jak coś.
Do mojego streamka życzę.
Dzięki, dzięki.
Trzymaj się, Kuba, yo.
Trzymaj się.
No na
On jest w porządku, nie?
Guzik jest spoko, wiesz, teraz kiedyś to.
Zupełne przeciwieństwo tego jego koleżki byłego. Kiedyś byli kolegami, nie?